Czy Kylie Minogue się pojawiła w serwisie przez chwilę?
Kylie Minogue przez moment się pojawiła?
Bo pan Bartek jeszcze dopytywał, ale właśnie o to mi chodziło, no bo przecież Kylie Minogue jest Australijką, a dzisiaj temat Australii nas interesuje z racji tej wymarzonej pracy, czyli Australia, Nowa Zelandia.
Ale powiem o niej więcej w kolejnym. Długopis mi spadł.
Właśnie przestraszyłem się, że coś poważniejszego. To na szczęście dla wszystkich maturzystów, którzy WOS zdawają dzisiaj wiedzę o społeczeństwie. Czekamy na Państwa dane pogodowe i inne i czekamy także na wieści od naszych kolegów i koleżanek z TVN Meteo.
Oj tak, trzymam kciuki.
Już za chwilę będzie okazja porozmawiać o pogodzie, o tym, że dzisiaj będzie chłodniej, troszkę więcej deszczu, ale
Podniosłam ten długopis.
to ja poczekam w takim razie, aż ktoś z Meteo przyjdzie.
Jak zmotywować bramkarza, żeby wybronił każdy strzał? Okazuje się, że trener reprezentacji Bahrajnu wpadł na doskonały pomysł. Zamiast bramki golkiper musiał bronić swojego auta. A to nie było tanie. Oczywiście za wszelkie szkody powstałe na karoserii pojazdu będzie musiał zapłacić właściciel auta, który nie wybronił strzału. Może gdyby Leo Beenhakker zastosował podobne metody w naszej drużynie, Artur Boruc uniknąłby wpadki w meczu z Irlandią Północną.
Ponownie spotykamy się w studiu, żeby porozmawiać o pogodzie. I od czego zaczniemy tym razem?
No może od tego, że weekend rzeczywiście będzie ciepły, tak jak mówiłeś, ale też burzowy, więc no coś za coś jakby, ale do weekendu mamy dużo czasu, a ten czas pod tytułem wilgoci, deszczu i na pewno mocniej zachmurzonego nieba, tak co najmniej do czwartku.
Jednak.
Niektórzy twierdzą, że nawet w czwartek po południu zacznie się nam przejaśniać ta pogoda, czyli już jutro. A dziś jeśli przejaśnienia, to gdzieś w okolicy południowo-wschodniej Polski, poza tym w centrum i na północy, jak widać, bardzo mocno zachmurzone niebo, opady deszczu, a także po prostu wiszące nad naszymi głowami chmury. Ciepło pod tymi chmurami do dziś.
Gdańsk.
Oj, przepraszam.
Oj, ostrożnie, Boże, co jest? No i byłoby.
No i byłoby jeszcze dzisiaj.
Jarzeniówka by poszła w drobny mak.
Tak.
Nie od dziś wiadomo, że Brazylijczycy znani są z zamiłowania do gorących imprez. Tym razem chyba było jednak zbyt gorąco. Co może powstać z połączenia konfetti, serpentyn i fajerwerków? Odpowiedź na to pytanie na pewno poznali piłkarze Corinthians, którzy świętowali zdobycie mistrzostwa stanu São Paulo. Podczas fety nagle zapaliło się mistrzowskie trofeum, a chwilę później płomienie przeszły na kapitana zespołu Williama. Taki obrót sprawy nie zaskoczył najbardziej znanego piłkarza Corinthians Ronaldo.
Com fogos de artifícios e um monte de papel no meio dos jogadores, tava na cara que ia sair fogo.
To było prawie pewne, że sztuczne ognie wraz z tysiącami serpentyn wywołają pożar. Widać, Ronaldo byłby niezłym strażakiem. Szkoda tylko, że nie powiedział tego przed zdarzeniem.
Sytuujemy nasz program w ramach tych szerszych ram, które zostały przyjęte przez Kongres Europejskiej Partii Ludowej i Chrześcijańskiej Demokracji kilka dni temu. Na zdrowie.
Kryzys wymuszał u niektórych przedsiębiorców nowe podejście do biznesu. W Wielkiej Brytanii szefowie znanych sportowych marek stwierdzili, że nie opłaca im się inwestować w duże sklepy. Zamiast tego postawili na małe punkty w starych opuszczonych fabrykach.
Comme des Garçons called them guerrilla, which I think is such a fantastic name.
Niektórzy mówią, że to partyzanckie sklepy. Myślę, że to fantastyczna nazwa i dobrze pokazuje, jaki jest cel tego przedsięwzięcia.
So it means that without pushing yourself, you can do something really interesting.
Chodzi o to, żeby małym nakładem środków zrobić coś interesującego. Niektóre ze sklepów robią co mogą, żeby jak najtrudniej było się do nich dostać. Nie dość, że są poukrywane w najmniej oczekiwanych miejscach, to jeszcze rzadko się otwierają. Niektóre są dostępne tylko przez 3 dni w tygodniu. Najważniejsze, że na klientów to działa.